Witajcie w następnym odcinku dotyczącym Festo FluidSim. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się prostymi układami. Pierwsze sobie tutaj wyciągniemy nasze siłowniki. Zajmiemy się układem, gdzie będziemy mieć trzy siłowniki dwustronnego działania. Przygotujemy sobie nasze podłączenie do zasilania i nasze trzy zawory sterujące. Jak widzimy, program sam tworzy nam ścieżkę i też pokazuje nam odpowiednią, inaczej, pozycjonuje nam zawory do pierwszego, który ułożyliśmy. Pomaga to przynajmniej przy estetyce. O, tu widzę mój błąd. O. Ale tak to bardzo fajnie, estetycznie każdy układ przez to wygląda. Tutaj sobie podłączymy do zasilania każdy zawór. Nadamy mu też wyjście i dostosujemy go do naszych potrzeb. Ja akurat chcę, żeby ten oto siłownik był sterowany ręcznie, a wszystkie inne po kolei były sterowane automatycznie. Zasada ma być taka, że jak ten się wysunie, wysuwa się kolejny, kolejny, a wszystkie razem się chowają. Więc zacznijmy sobie od pierwszego, jakim jest danie mu przycisku bistabilnego z powrotem sprężynki. Drugi sobie zrobimy sterowanie akurat tutaj mechaniczne z roleczką, też powrót na sprężynce. No i ostatni akurat znowu to samo, roleczka i powrót na sprężynce. Na pierwszym siłowniku sobie akurat ustawimy tą naszą rolkę. Ona będzie rolką A1. A nie wskoczyło. A1 i będzie akurat działać po wysunięciu do pozycji końcowej siłownika. Tutaj robimy rolkę A2. Tak samo. No i podpisujemy na odpowiednich rolkach odpowiednie wartości, czyli tutaj rolka A1 jest przy siłowniku pierwszym i rolka A2 jest przy siłowniku drugim. Zobaczymy, jak działa nasz układ.
O, wszystko się fajnie nam podłączyło, czy inaczej, zasilanie zaczęło działać. Klikamy, wszystko wyjeżdża. No i powrót jest taki, jak chcieliśmy. Wprowadzimy sobie teraz taką modyfikację, jaką będzie zasilanie, znaczy inaczej, zmiana sprężonego powietrza na poszczególnych siłownikach i zaworach. Do tego posłużą nam manometry. To akurat wyciągam sobie 3. Ustawiam sobie na naszym zasilaniu ciśnienie 10 bar. Takie jest najczęściej domyślne. No i akurat podłączam sobie każdy manometr z osobna. O, tutaj sobie to fajnie wypozycjonuję. I teraz z każdego manometru prowadzę podłączenie do naszych zaworów. Na manometrach ustawiam sobie tutaj ciśnienie 8 bar. Tutaj damy sobie 6 bar, a na samym końcu damy sobie 4 bar. I sobie włączymy nasz układ. Widzimy w megapaskalach akurat, jak to wygląda. No i fajnie to jest pokazane przepływ, jak się zmienia w odpowiednim czasie, ile, jak ciśnienie spada. Jest one minimalnie, jeśli chodzi o spadek, więc jest ok. Co możemy jeszcze zrobić? Obciążymy sobie nasze siłowniki siłami. Tu damy sobie 200 N, tu damy sobie 140, a tu damy sobie 100. I zobaczymy, czy zadziała. O, wysuwamy. Kolejny się wysuwa. No i kolejny. Żeby zwiększyć siłę, można zwiększać ciśnienie, ale też polecam zmienić wielkość tłoka. Dodamy sobie 30, dodamy sobie 25, a tutaj damy sobie 22. O, no i już jest lepiej. Są już odpowiednio dostosowane nasze siłowniki do wyciskanej siły. Jeszcze tylko bym chciał zrobić, aby powrót naszych siłowników był bardziej taki niegwałtowny, bo nie dość, że siła jest, która działa na każdy siłownik, jest stała, to jeszcze dodatkowo działamy sprężonym powietrzem i tutaj mogą ulec, znaczy siłownik może ulec uszkodzeniom, dlatego żeby wydłużyć jego pracę, fajnie jest zastosować zawór właśnie dławiąco-zwrotny.
który spowoduje odpowiednie opóźnienie. Sobie tak ładnie wypozycjonujemy już, o, i złagodzi powrót naszego siłownika. Tutaj akurat go się ustawia na włączonym układzie. Tutaj damy sobie 4. 4 to jest taka optymalna liczba, optymalny w sumie procent dławienia. Sobie uruchomiony jest układ. Widzimy, wszystko fajnie przepuszcza, kuleczka się odsuwa, wypuszcza powietrze bez dławienia. No i powrót występuje płynniej. Widzimy, układ się wolniej napełnia też, ale zauważmy jeszcze raz. O. Moglibyśmy jeszcze dać tutaj dławienie, żeby siła, która działa na siłownik, dodatkowo dławiła. Znaczy była dławiona, bo wiadomo, jak siłownik wraca, to tu też się wytwarza ciśnienie. No ale akurat tutaj też wytwarza się ciśnienie, jak to schodzi i odpowiednio to się zbalansowuje, więc jest wszystko ok. Powrót też jest bardzo fajnie zainicjowany. Oto taki prosty układ, który bez problemu możecie sobie zrobić. Ja jeszcze teraz chcę Wam zaprezentować, jak można zrobić, znaczy inaczej, jak działa akurat układ z dwoma siłownikami jednostronnego działania. My sobie już tutaj mamy gotowy zawór. Tutaj też gotowy. Bez problemu można wyciągnąć. O, podłączymy sobie i zainicjujemy tutaj, że nasz siłownik ma długość 100. Musiałem zapisać. I teraz sobie przejdźmy, że tu mamy A1 i on jest od 50, a kończy się na 100. W połowie. I działa przez cały okres tego siłownika. Tutaj sobie zmodyfikujemy nasz zawór. Piszemy sobie A1. O, tak. Całkowicie nie widać, jak powiedziawszy, tego powrotu. Tutaj sobie zrobimy to jeszcze lepiej. Znaczy inaczej, nie było widać wysunięcia, ale zautomatyzujemy sobie tutaj nasz powrót, żeby to nie było za pomocą sprężyny, tylko że jak osiągnie ten siłownik maksymalną pozycję, Tu będzie A2. Tak, maksymalna pozycja tu akurat jest 50, musimy na to patrzeć. Tu ją się zmienia w maksymalnym wysunięciu. To akurat nam wróci. O, no działa. Bardzo prosty układ. Trzeba jeszcze będzie zastosować właśnie ten zawór dławiąco-zwrotny, albo ogólnie dławiący. To będzie jeszcze lepszy zawór. Sam zawór dławiący. Ustawimy go na... A to dopiero ustawia się tutaj. Znowu 4%. O. Widzimy, wraca. I to jest właśnie ciekawe. Wraca, ale ze względu na to, że to działa do 50, to on akurat zaczyna wysuwać się przy jego wysunięciu 50, a cofie się, jak on zejdzie do 50. Więc to jest też ciekawa zależność. On powrócił i dławienie spowodowało, widzicie, tutaj mija i on na spokojnie powróci dopiero jak on jest na samym końcu, no bo ciśnienie musi zejść, no i bez problemu potem odpuszcza. Co by było, gdybyśmy dodali tutaj siłę? Tutaj damy akurat 50. Damy na równi. Tu 50, tu 50. Zaobserwujemy jakieś zmiany. Będzie na pewno szybszy powrót. O. I bardzo fajnie nasz układ działa. Moglibyśmy podłączyć ciśnienie do każdego tak jak w tamtym, żeby to było zróżnicowane. Ale po co? Myślę, że taki odcinek dotyczący jak tworzyć układy i o czym pamiętać. Właśnie trzeba pamiętać tutaj, że przy naszych zaworach zawsze trzeba dać odpowiednie wyjście, bo inaczej co się stanie? Ja tu usunę, bo to fajnie było pokazać. Chcę włączyć układ. No i mam, że coś tam, jakieś powiadomienie, no mam ostrzeżenie, bo nasz zawór nie jest podłączony. Ale zobaczcie, że to całkowicie nie ma wpływu na działanie, ale i tak, i tak program pokazuje nam, że coś jest nie tak, że coś może wyjść nie tak w całym układzie, że coś nie jest podłączone i w ogóle. Więc na to zawsze warto zwrócić uwagę. Same podłączenie tych zaworów i ich sterowanie, no to sami widzicie, jest bardzo proste. Tylko i wyłącznie trzeba pamiętać, żeby pozycja start i end była odpowiednia tutaj. No i też musimy patrzeć, na jaki jest zakres i w jakiej jest on mierze.
Tutaj sobie możemy akurat wyciągać ten siłownik, znaczy jakiej długości, tu widzimy jest do 5000, tu akurat jest jego średnica samego tłoka, no to do 1000, no to są bardzo fajne parametry, na które warto zwrócić uwagę. Też bardzo fajnym parametrem tu jest obciążenie zróżnicowane. Ja może to zaprezentuję, bo to w sumie jest bardzo ciekawe. Jest od zera. Tutaj w tym punkcie będzie nagle po wysunięciu do 10 albo tutaj do 30 zwiększa się do 20. No i idzie sobie taką parabolą gdzieś tam do góry. Damy OK. No i zobaczmy, jak się tutaj zmienia nasze obciążenie. Sami widzicie. Powrót aż do zera. Bardzo fajnie to jest pokazane, bardzo fajnie się to ustawia. Na każdym siłowniku to jest możliwe. No ogólnie to by było na tyle, jeśli chodzi o te proste układy. A jeśli chodzi o na przykład te zadanie domowe, no to będzie one w komentarzu. I w następnym odcinku pokażę, jak go rozwiązać. Zachęcam też do dawania screenów pod następnym odcinkiem, żeby na przykład zweryfikować sam układ, no bo wiadomo, możecie zaproponować wy jakiś układ, który jest poprawny, a stwierdzicie, kurczę, to co ja pokazałem jest też ok i pomyślicie, że to co wyście zrobili jest złe. To nie tak to ma działać, więc jak chcecie, to jak najbardziej zachęcam do wstawiania pod komentarzami tych zdjęć, żeby na przykład powiedzieć, co, jak było źle i co poprawić. Oczywiście jak wam to będzie działać. Albo też możecie się pochwalić, co wam wyszło i inni mogą też komentować, więc to jest jeden kij. Ja was zachęcam do subskrypcji i oglądania następnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Cześć.